Dzień dobry, nazywam się Maciej Wilk, a to jest Centralny Program Komunikacyjny. Jest mi szczególnie miło gościć dzisiaj ponownie w studiu kanału Zero w Warszawie. W dzisiejszym odcinku podsumujemy sobie status obywatelskiej inicjatywy ustawodawczej Tak dla CPK, jak również podzielę się z Państwem kilkoma przemyśleniami na temat tego, jak państwo polskie poradziło sobie lub nie z powodzią na Dolnym Śląsku. Zapraszam serdecznie.
Właśnie składam przypuszczalnie ostatni podpis pod projektem ustawy. No i żyję w niepewności, gdyż
Tu proszę zajrzeć. Tu jest wszystko, jest cyfra.
jest ogromną moją przyjemnością ogłosić, że w zbiórce podpisów pod projektem ustawy Tak dla CPK zebraliśmy 100 tysięcy podpisów, a tak naprawdę znacznie więcej, gdyż tych podpisów jest aż 193 tysiące. I jest to, proszę Państwa, niesamowite osiągnięcie tych osób, które są tutaj zgromadzone za nami, jak również setek i tysięcy innych, które zaangażowały się w tą akcję. My cieszymy się, że pan premier Donald Tusk złożył deklarację w czerwcu tego roku, że projekt będzie realizowany. Wszyscy wiemy, że nie raz i nie dwa zdarzało się, że wbrew zapowiedziom pewne projekty utykały, okazywało się, że nie ma na nie środków, że się pojawiają jakieś inne okoliczności, które powodują, że projekt trzeba zamrozić. My prosimy poprzez tą ustawę rząd, żeby CPK było realizowane. Po prostu, żeby było realizowane i żeby było realizowane jak w każdym innym prywatnym biznesie. Czyli z maksymalną presją na terminy, bo musimy sobie zdawać sprawę, że każdy miesiąc i rok, kiedy CPK nie ma, to są bezpowrotne miliardowe straty dla polskiej gospodarki. Naszą ustawą chcemy dać ten potężny sygnał rządzącym, że Polacy chcą rozwoju, że Polacy chcą ambicji, a symbolem tego jest CPK, proszę Państwa, bo też nie powiedzmy sobie szczerze, CPK to nie jest tylko lotnisko i tory kolejowe, to jest symbol aspiracji nas wszystkich tutaj, jak stoimy. Brawo dla Was.
Partnerem głównym kanału Zero jest rocketjobs.pl, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Partnerem kanału Zero jest Mubi.pl, gdzie znajdziesz polisę tańszą nawet o 50%. Kupując z linku w opisie otrzymujesz zwrot 100 zł.
Proszę Państwa, mamy to. W ubiegłą środę złożyliśmy w Kancelarii Sejmu 193 tysiące podpisów pod obywatelskim projektem ustawy Tak dla CPK.
Powiedzieć, że jest to niebywały wręcz sukces, to jak nie powiedzieć nic. Po raz pierwszy w historii najnowszej Polski mamy do czynienia z projektem obywatelskim ustawy, który nie jest przeciwko czemuś, tylko za czymś. A konkretniej za dynamicznym rozwojem naszego kraju, za ambitnym planem modernizacyjnym, za porzuceniem mentalności nie da się, czy wreszcie też za stanięciem do prawdziwej rywalizacji z największymi tego świata. Chciałbym z tego miejsca serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy przez ostatnie 3 miesiące zaangażowali się w naszą akcję, wszystkim wolontariuszom i koordynatorom, którzy w różnych miejscach Polski poświęcali swój prywatny czas i środki, abyśmy mogli wspólnie zrealizować ten właśnie cel. Dziękuję też każdemu z ponad 193 tysięcy osób, które zechciały podpisać nasz projekt ustawy. Każdy podpis był na wagę złota i za każdy z nich dziękuję z osobna. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, widzowie, gdyż wiem, jak wielu z Was wsparło na ostatniej prostej naszą akcję, w szczególności po emisji ostatniego odcinka naszego programu. Dziękuję serdecznie. I dziękuję wreszcie też kanałowi Zero za możliwość informowania tutaj o naszej akcji i dotarcia z naszym pozytywnym, prorozwojowym przekazem do tysięcy widzów. Znamienne, że nasza inicjatywa nie zyskała zainteresowania większości mainstreamowych mediów. To chyba naprawdę już nikogo nie powinno dziwić. Obiecywana czysta woda i cała prawda całą dobę po raz kolejny okazała się niestety tylko pustym, wyświechtanym sloganem. Wiele osób pyta mnie, po co to wszystko? Po co ta ustawa? Przecież pan premier raczył był obiecać, że jednak zbuduje CPK. Wszelkie wątpliwości rozwiewa poseł Marcin Bosacki.
Jestem przekonany, że zrobimy duży port lotniczy, raczej z dolotami niż z gigantomanią. I ten port razem ze zmodernizowanymi już bardziej lokalnymi lotniskami na Okęciu i w Modlinie będzie realnie rzecz biorąc za minimum 10, a być może kilkanaście lat funkcjonował.
Czyli podsumujmy. Poseł zapowiada lotnisko raczej z dolotami, a nie z gigantomanią. Sensu w tym nie ma żadnego. Pokazuje to jednak, że autor nie ma najmniejszego pojęcia, o czym mówi i powiela jedynie w bezmyślny sposób partyjne przekazy. Ale z poważniejszych kwestii. Poseł zapowiada równoległe funkcjonowanie CPK i zmodernizowanego lotniska Chopina oraz portu lotniczego Modlin. Jest to oczywiście istny pocałunek śmierci złożony na projekcie CPK, czyniący go ekonomicznym i operacyjnym absurdem. Mówiliśmy o tym wiele razy, nie ma sensu się powtarzać. Mamy również zapowiedź, że lotnisko CPK rozpocznie działalność za minimum 10 kilkanaście lat.
Czyli już nie w 2032 roku, jak chce minister Lasek, nie w 2035, jak mówią niektórzy, tylko jeszcze później, bliżej 2040 roku. Ktoś mógłby powiedzieć, że to tylko odosobniona wypowiedź nic nieznaczącego posła. Dla mnie jednak jest ona znamienna, bo oto nawet po ogłoszeniu decyzji pana premiera w sprawie kontynuacji projektu, w dalszym ciągu jesteśmy świadkami istnego korowodu wypowiedzi głupich, szkodliwych i wyrażających jawną niechęć wobec projektu CPK, czy też szerzej do ambicji rozwojowych naszego kraju. I to nie jest, proszę Państwa, odosobniona wypowiedź. Ambicji w tym wszystkim jest mniej niż zero, a aspiracje są na poziomie dykty i paździerza. Zachodzę w głowę naprawdę, skąd w wypowiedziach całej plejady polityków ten pęd do powściągliwości, do wstecznictwa, do tonowania oczekiwań rozwojowych społeczeństwa, czy też wręcz do prześcigania się w tym, kto poda odleglejszą datę realizacji danego projektu. Tyczy się to nie tylko CPK, ale też szeregu innych kluczowych projektów rozwojowych, takich jak elektrownia atomowa czy port kontenerowy. Jaka w tym jest wartość? Mówiłem już o tym nieraz. To jest chyba jakaś nieprzekraczalna przepaść mentalna. Mówiłem o tym ciągłym nie da się, o tym, że trzeba usiąść na spokojnie i się zastanowić, o tym, że co nagle to po diable. Mówiłem o tym tkwieniu w fałszywym poczuciu komfortu, że na wszystko mamy czas, a to skutkuje obieraniem harmonogramów często dwukrotnie dłuższych niż miałoby to miejsce w prywatnym biznesie. Po to właśnie, szanowni państwo, jest nasz projekt ustawy. Przypomnijmy pokrótce jeszcze, co przewiduje tenże projekt. Po pierwsze, projekt obliguje władze publiczne do realizacji projektu CPK. Po prostu. Żeby za rok czy za dwa nie okazało się, że pieniędzy nie ma i nie będzie i projekt trafia do zamrażarki. Po drugie, projekt obliguje rząd do obrania ambitniejszych harmonogramów, tak żeby budowa lotniska i pierwszego odcinka kolei zakończyła się do końca 2030 roku, a nie jak to chce minister Lasek do 2032 czy 2035. To wciąż jest możliwe, jeżeli tylko pełnomocnik rządu zrozumie, że jego stanowisko zostało utworzone właśnie po to, żeby te wszystkie dłużące się procesy administracyjne, decyzje, pozwolenia były wydawane w najkrótszym możliwym terminie. Właśnie inaczej niż dzieje się to zazwyczaj w przypadku realizacji rozmaitych publicznych inwestycji. Po trzecie, ustawa przewiduje zakaz znaczących inwestycji na lotnisku Chopina, których okres zwrotu byłby dłuższy niż do końca 2030 roku. Mówimy stanowcze nie dla planów potężnej i irracjonalnej rozbudowy stołecznego lotniska kosztem 2,5 miliarda złotych oraz kontynuacji jego funkcjonowania co najmniej, tak jak zapowiada prezes Polskich Portów Lotniczych, do roku 2034. Jest to oczywista sprzeczność. Rozbudowa Chopina i jego funkcjonowanie do 34 bądź dłużej versus zapowiedź budowy CPK do roku 32. Po czwarte, ustawa Ustanawia wyśrubowane wymogi co do kompetencji osób pełniących kierownicze funkcje w tym projekcie oraz wyśrubowane standardy, jeśli chodzi o raportowanie postępów pracy. Po piąte, ostatnie, ustawa przewiduje zakaz przekazywania często dziesiątków milionów złotych przewoźnikom lotniczych z budżetów jednostek samorządu terytorialnego pod przykrywką tak zwanej promocji regionu. Jest to postawienie tamy patologii trawiącej zarówno rynek polski, jak i europejski od co najmniej 20 lat. Co dalej z projektem? Na pewno, proszę Państwa, nie będzie tak, że projekt wpadnie do przysłowiowej zamrażarki marszałka Sejmu. Ustawa o obywatelskiej inicjatywie ustawodawczej jednoznacznie stanowi, że projekt obywatelski musi zostać skierowany do pierwszego czytania przez posłów w terminie maksymalnie 3 miesięcy od momentu złożenia go w Kancelarii Sejmu. Najpóźniej więc 18 grudnia powinno dojść do pierwszego czytania projektu, akurat w okolicach pierwszej rocznicy obecnego rządu. Liczymy oczywiście, że nastanie to szybciej i będziemy mogli do merytorycznej dyskusji z posłami przystąpić szybciej niż za 3 miesiące. Liczymy również, że główne siły polityczne w Sejmie, a przecież wszystkie teoretycznie są zwolennikami projektu, nie zdecydują się na wyrzucenie do kosza w pierwszym czytaniu projektu, który zyskał poparcie blisko 200 tysięcy Polaków. A jeżeli tak się stanie, to cóż, będzie to wyraźny sygnał dla wyborców na przyszłość i to zarówno w kwestii projektu CPK, jak i też prawdziwych zamiarów rządu co do realizacji tego przedsięwzięcia, jak i szerzej w kwestii poszanowania aspiracji modernizacyjnych społeczeństwa, czy też poszanowania społeczeństwa obywatelskiego w ogóle, o czym niektórzy tak uwielbiają perorować w mediach. Liczymy również wreszcie na merytoryczną debatę z panem ministrem Maciejem Laskiem oraz władzami spółki CPK na temat zasadniczego kształtu i harmonogramu projektu. Czas wreszcie skonfrontować prawdy objawione, wygłaszane przez pana ministra ex cathedra, na przykład w kwestii rozbudowy lotniska Chopina, czy też w kwestii tego, że nie da się zrealizować projektu CPK wcześniej niż w 2032 roku. Proces legislacyjny stwarza wreszcie taką możliwość i z przyjemnością z tej możliwości skorzystamy. Przy okazji warto przypomnieć słowa pana ministra Laska ze stycznia tego roku.
Wszystkie decyzje dotyczące CPK, które będę wykonywał, będą bazowały na analizach, a nie na wybiórczo potraktowanych ich fragmentach, które akurat pasują do z góry postawionej tezy. Po audycie będę gotów do szczegółowego odpowiadania na pytanie, co przemawia za budową lotniska centralnego, co przemawia przeciw.
Panie ministrze, zapraszamy serdecznie do kanału Zero. W lutym nie pofatygował się pan na debatę w sprawie CPK. Może teraz zdecyduje się pan stanąć do dyskusji. Teraz jest już pan w pełni wyposażony w opasłą samokrytykę którą spółka CPK wysmażyła na samą siebie i która przypadkowo idealnie wręcz wpasowuje się do wszystkich stawianych przez pana tez na początku tego roku. Ponownie zapraszamy serdecznie, widzowie, a przede wszystkim wyborcy z pewnością docenią ten akt odwagi cywilnej. Projekt ustawy składaliśmy do Sejmu 18 września, co wynikało ze sztywnych terminów przewidzianych prawem o obywatelskiej inicjatywie ustawodawczej. Nasze myśli były jednak w momencie składania ze wszystkimi osobami dotkniętymi powodzią na południu Polski. Nie jestem hydrologiem ani też inżynierem gospodarki wodnej, więc nie zamierzam mądrzyć się tutaj przed Państwem w zakresie wytrzymałości wody, wałów przeciwpowodziowych czy też inżynierii zbiorników retencyjnych. Z racji wykonywanego zawodu posiadam jednak pewne doświadczenia w zakresie zarządzania kryzysowego. Podczas pracy w liniach lotniczych doświadczyłem m.in. uziemienia całych flot samolotów, pandemii COVID-u, wybuchu wojny na Ukrainie, czy też nawet ostatnio iście niszczycielskiego gradobicia w Calgary. Przez każde z tych wydarzeń przechodziłem wraz z moim zespołem w strukturach pełnego sztabu kryzysowego. Czuję się wręcz uprawniony do zajęcia stanowiska w kwestii tego, jak państwo polskie poradziło sobie nie tyle z samym kryzysem, ile z tematem zarządzania kryzysowego. I tak, proszę Państwa, każda sytuacja kryzysowa zasadniczo składa się z trzech faz. Faza pierwsza to jest faza przygotowawcza, obejmująca wszystkie działania przed wystąpieniem sytuacji kryzysowej, często nawet na długie lata przed jej wystąpieniem. Faza druga to jest faza bezpośredniego reagowania kryzysowego. Oraz wreszcie faza trzecia to jest faza wyjścia z sytuacji kryzysowej i natychmiastowego rozpoczęcia przygotowań do kolejnej sytuacji kryzysowej, gdyż jednego można być pewnym. Wystąpienie kolejnego kryzysu to nie jest kwestia, czy on się wydarzy, tylko kiedy on się wydarzy. Państwo ma oczywiście największe pole do popisu w fazie przygotowawczej. To wtedy właśnie powinna być dokonywana kompleksowa identyfikacja zagrożeń, analiza ryzyka, przygotowanie scenariuszy działania, czy też, co najważniejsze, wdrażanie aktywne środków mitygujących zidentyfikowane ryzyka. Środkiem takim w przypadku zagrożenia powodziowego może być chociażby budowa nowych zbiorników retencyjnych, czy też wzmacnianie wałów przeciwpowodziowych. Faza przygotowawcza obejmuje również szkolenia okresowe oraz przeprowadzenie regularnych ćwiczeń. Jak więc państwo polskie, pomne doświadczeń z roku 97, 2001, 2010, przygotowało się do wystąpienia kolejnej sytuacji kryzysowej? No właśnie. Skupię się, proszę Państwa, wyłącznie na warstwie infrastrukturalnej i poruszę w tym momencie dwa przykłady. Po pierwsze, bez wątpienia cichym bohaterem tegorocznej powodzi był nowo wybudowany zbiornik retencyjny Racibórz Dolny. To prawdopodobnie właśnie dzięki niemu Opole i Wrocław uniknęły zalania na skalę porównywalną do tego z roku 97. Jest to wspaniały przykład, jak odpowiednio zaprojektowana infrastruktura może stanowić kluczowy element strategii odporności państwa na różnego typu zagrożenia. Nasze dobre samopoczucie związane ze zbiornikiem Racibórz Dolny wyparowuje jednak w jednej chwili, Jeżeli zdamy sobie sprawę z historii całego przedsięwzięcia. Czy wiedzą Państwo, że decyzja o budowie zbiornika przeciwpowodziowego Racibórz Dolny podjęta została w roku 1999, a więc ledwie 2 lata po pamiętnej powodzi tysiąclecia? Ile czasu minęło od decyzji do oddania zbiornika do eksploatacji? Odpowiedź brzmi 21 lat. 21 lat. Pomimo wszystkich fatalnych doświadczeń z 97, 2001, 2010 projekt realizowany był pomalutku, bez pośpiechu przez ponad 2 dekady. Bo przecież po co się śpieszyć, prawda? Przecież nie śpieszy nam się. Wypada w tym miejscu postawić pytanie, co by było, gdybyśmy mieli odrobinę tylko mniej szczęścia i niż genueński nawiedził Europę nie w roku 2024, tylko na przykład w roku 2019. Mielibyśmy gwarantowaną powtórkę z roku 97, kiedy to Polskę nawiedziła rzekomo powódź tysiąclecia. Po raz kolejny wychodzi na jaw brak świadomości pilności spraw, brak postawienia we właściwy sposób priorytetów. Dokładnie w ten sam sposób, jak w przypadku CPK, przepadają nam każdego roku miliardy złotych, a obecni zawiadowcy projektu tkwią w fałszywym poczuciu komfortu, że można sobie powolutku przy projekcie dłubać bez zbędnego pośpiechu, bo przecież czas nas nie goni. Po drugie, chciałbym zwrócić uwagę na sytuację w Kotlinie Kłodzkiej, gdzie ze względu przede wszystkim na protesty mieszkańców w ostatnich latach wybudowano nie 9 zbiorników retencyjnych, ale jedynie 4. Po raz kolejny zwyciężyła demagogia. Po raz kolejny demagogia objęła prymat względem bezpieczeństwa. Gdy tylko pojawił się dobrze znany z baranowskich łąk argument o krzywdzie ludzkiej, politycy obu stron, zarówno Platformy, jak i PiSu, na wyścigi wręcz zaczęli wycofywać się rakiem z planowanych inwestycji. W ten oto sposób dla zyskania jakichś drobnych promili poparcia lokalnej społeczności odpuszczono projekty krytycznie istotne dla całego regionu. I jakie są tego tragiczne skutki, wszyscy możemy obecnie obserwować w telewizji. W kwestii bezpośredniej reakcji rozmaitych służb na zagrożenie powodziowe mogę tylko pochylić czoła przed wszystkimi strażakami, policjantami, żołnierzami oraz tysiącami zwykłych mieszkańców, którzy nieraz heroicznie wspólnymi siłami ratowali wspólny dobytek. Choć w internecie pojawiają się rozmaite głosy o tym, jak państwo zawiodło, jak za późno przychodziły powiadomienia o zagrożeniu, jak w niektórych miejscach dochodzić miało do szabrownictwa, to wszystko jest tak naprawdę tylko efektem niewłaściwego przygotowania do zagrożenia. Jest to efektem nieprzepracowania poprzednich sytuacji kryzysowych i niewyciągnięcia z nich systemowych wniosków. Na szczęście jako naród mamy istnie wybitne i to na skalę globalną zdolności adaptacyjne, Zdolności dostosowania się do trudnych warunków oraz elastycznego znajdywania rozwiązań w sytuacji kryzysowej. Jest to częścią naszego DNA. Nie zmienia to jednak faktu, że po raz kolejny zostaliśmy skonfrontowani z bezlitosnym żywiołem na zasadzie spontanicznego zrywu, na zasadzie spontanicznego ruszenia. My z synowcem na czele i jakoś tak będzie. Nie może to stanowić naszego modus operandi po wsze czasy. Kluczową kwestią w każdym kryzysie jest wreszcie komunikacja i przywództwo. Premier Donald Tusk nie powtórzył słynnego błędu Włodzimierza Cimoszewicza z 1997 roku i nie powiedział powodzianom, że trzeba było się ubezpieczyć. Bardzo szybko ruszył w teren, żeby osobiście doglądać akcji ratowniczej. Takiego właśnie zachowania bez wątpienia należy oczekiwać od przywódcy. Cieniem jednak na działalności pana premiera kładą się słowa wypowiedziane na jeden dzień przed powodzią, że rzekomo prognozy nie są przesadnie alarmujące. Premier ewidentnie został wprowadzony w tym przypadku w błąd i z pewnością się z tego powodu wściekł. Niezależnie od wszystkiego nie wiadomo naprawdę, czemu miały służyć te uspokajające słowa. Czyżby znowu miało chodzić o uniknięcie tworzenia poczucia zagrożenia i ryzyka utraty jakichś ułamków procenta poparcia? Przecież może jednak nic poważnego się nie zdarzy, więc po co podejmować takie ryzyko? Trudno naprawdę wyrokować, jaka była intencja. Pewnym jest natomiast, że tego typu słowa nie powinny były paść, gdyż ich jedynym skutkiem była demobilizacja, zarówno wśród służb, jak i wśród ludności cywilnej. W sytuacji potencjalnego zagrożenia zawsze musi obowiązywać zasada plan for the worst, hope for the best, czyli szykuj się na najgorsze, miej nadzieję na najlepsze. Dochodzimy wreszcie do sfery komunikacji, w ramach której naprawdę działaniom naszego rządu bliżej do jakiegoś bantustanu niż do poważnego europejskiego państwa. Ten, kto wpadł na pomysł, aby codzienne posiedzenia sztabu kryzysowego z udziałem premiera były transmitowane w ogólnodostępnych mediach, powinien jak najszybciej zostać zamknięty w beczce i spławiony do Bałtyku razem z falą powodziową. Jest to niestosowne i przeciwskuteczne na tak wielu poziomach, że aż naprawdę nie wiadomo, od czego zacząć. Zadaniem sztabu kryzysowego jest efektywna wymiana informacji i szybkie podejmowanie kluczowych decyzji operacyjnych. Nie ma tam miejsca na show, na popisy retoryczne, na działania pod publiczkę. Obecność kamer zamienia natomiast posiedzenia sztabu kryzysowego w reality show, a część uczestników już przecież przytłoczonych samą obecnością pana premiera oraz ministrów całkowicie paraliżuje i odbiera umiejętność składnego formułowania myśli. A część z kolei popycha do iście zawstydzających aktów, których naprawdę nie powstydziliby się nawet i w Korei Północnej.
Muszę to przekazać. Henryk Matysik, Kolsko, były wójt Kolska. Przekaż panu premierowi, że jest wielki. Przekazuję. Dziękujemy bardzo.
Nie wolno dopuszczać do tego typu sytuacji, gdyż zamieniają one posiedzenia kluczowego zespołu zarządzania sytuacją kryzysową w jakieś ponure połączenie reality show i spotu wyborczego. Ponownie, wszystko w celu wzmocnienia wizerunku dobrego cara, A zarazem srogiego gospodarza, który leniwych bojarów skarci wzrokiem albo przykładnie połaja na oczach całej Polski. W cywilizowanym świecie nie ma prawa dochodzić do tego typu politycznych teatrów w sytuacji zagrożenia. Dodajmy jeszcze, że zanim jeszcze woda zdążyła wylać, dwie główne partie polityczne zaczęły obrzucać się błotem, albo lepiej w tym przypadku mułem, kto zbudował mniej zabezpieczeń przeciwpowodziowych, kto bardziej zawinił w obecnej sytuacji. Co więcej, główna partia opozycyjna uznała za stosowne pierwszego dnia powodzi zorganizować manifestację w Warszawie w obronie partyjnego kolegi. Czy można naprawdę być bardziej oderwanym od rzeczywistości? Prawda jest jednak taka, że i jedni, jak i drudzy przyczynili się do obecnego kryzysu w podobnym stopniu. Poprzez swoje zaniechania, ale przede wszystkim poprzez w cyniczny sposób toczoną od lat 19 toksyczną i wyniszczającą wojnę polsko-polską, trawiącą nasz czas, energię i zasoby. To właśnie to jest tym źródłową przyczyną, dlaczego nie powstały m.in. dodatkowe zbiorniki retencyjne w Kotlinie Płockiej. Należałoby życzyć sobie naprawdę, chociaż wiem, że są to oczywiście płonne nadzieje, aby obecna fala powodziowa przy okazji poniosła ich wszystkich i raz na zawsze zmyła z politycznego krajobrazu. Dochodzimy więc do fazy wyjścia z kryzysu i rozpoczęcia przygotowań do kolejnej sytuacji kryzysowej, która z pewnością prędzej czy później nas nawiedzi. Coś mi jednak mówi, że zamiast uczciwie przepracować obecną sytuację, wyciągnąć systemowe wnioski, podjąć działania mitygujące, chroniące nas na przyszłość, wkrótce rozpocznie się kakofonia roszad personalnych, rozliczeń i wzajemnego obrzucania się popowodziowym błockiem. A tymczasem, gdy oczy całej Polski skierowane są w stronę Dolnego Śląska, całkowicie niezauważony przechodzi na przykład temat nowej zapory na Wiśle koło Ciechocinka. Planowana od kilku dekad zapora w Siarzewie miałaby zwiększyć ochronę przeciwpowodziową całego regionu, odciążyć bardzo wysłużoną tamę we Włocławku oraz posłużyć jako ekologiczna elektrownia wodna. Co zatem dzieje się z tą inwestycją? Otóż w październiku 2023 roku jeszcze poprzedni rząd przyjął wieloletni plan inwestycyjny pod nazwą Zagospodarowanie Dolnej Wisły. W ramach tego programu zakładano wybudowanie stopnia wodnego Siarzewo do roku 2032 roku i jak wówczas podawano, prace nad zaporą miałyby wystartować w roku 2024, czyli teraz, i kosztować około 7,5 miliarda złotych. Teraz jednak nie jest to już takie pewne. W marcu 2024 roku nowe kierownictwo Ministerstwa Infrastruktury poinformowało, że budowa stopnia wodnego Siarzewo, chociaż wciąż jest w planach, to najpierw potrzebne są dalsze analizy. Oczywiście z udziałem wybitnych i bezstronnych ekspertów, jak również przedstawicieli partnerów społecznych, i analizy te mogą potrwać nawet kilka lat. Brzmi niezwykle znajomo, prawda? Pomalutku, mamy czas, przecież nikomu się nie śpieszy.
A jeżeli za rok czy za dwa nawiedzi powódź Dolinę Dolnej Wisły, to będzie to oczywiście wina PiSu albo Platformy, w zależności kto akurat będzie przy władzy. Szanowni Państwo, odrzućmy wreszcie tę amatorszczyznę i ten cyniczny polityczny teatr. Wymagajmy od polityków ambicji i konkretnych działań teraz, adresujących potencjał rozwojowy naszego kraju oraz zabezpieczających nas przed możliwymi zagrożeniami. Uczmy się na błędach, zabezpieczajmy się na przyszłość, zerwijmy wreszcie ze stereotypem mądry Polak po szkodzie. Oczekujmy zmiany. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia wkrótce.
Partnerem głównym kanału Zero jest RocketJobs.pl, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Partnerem kanału Zero jest Mubi.pl, gdzie znajdziesz polisę tańszą nawet o 50%. Kupując z linku w opisie otrzymujesz zwrot 100 zł.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.